ZaLEGłości. Kto ich nie ma, niech pierwszy rzuci klocem. Właśnie sobie zdałem sprawę, jak złe to jest zdanie, no bo co ma rzucić tym klocem? We mnie to ciężkie, mieszkam w Olkuszu, trzeba by tu było jechać. W monitor najważniejsze, żeby nie mój, ale swój też można uszkodzić. I przede wszystkim pytanie najważniejsze, jakim klocem? Siemano, klockowe świry, witam was! To klockowe świry tym bardziej źle brzmi w zestawieniu z intrem wcześniejszym, <laughs> ale siemano, klockowe świry, tak jak to intro wcześniejsze głosiło, któż z nas nie ma zaległości? Dzisiaj porozmawiałem sobie troszkę właśnie chociażby o klockowych zaległościach. Oczywistym jest, że gdy jesteście w okresie szkolnym, macie jeszcze, wiecie, jedynym waszymi obowiązkami obowiązki szkolne, no to jest łatwiej, jakby macie tego czasu więcej, wbrew pozorom, uwierzcie mi, staremu chłopu.
How do you do, fellow kids?
Natomiast im jesteście starsi, im więcej innych obowiązków, rodzina, praca, dom i tak dalej, tym tego czasu jest mniej. I powiem wam szczerze, ja nie kupuję dużo klocków, ale kurczę, jeżeli ja mam zaległości, to tym bardziej nie wyobrażam sobie, co mają inni, którzy kupują jeszcze więcej. I nie mówię tu, bo zaraz zapytacie mnie, jakie zaległości, tylko i wyłącznie o zaległościach klockowych, hobbystycznych, moich zestawach, które kupuję, buduję, ale oczywiście też moją firmę, tak? No bo teraz mogą się zaśmiać wszyscy, którzy czekają, aż czystka skończy się do wakacji, no właśnie, zeszłego roku właściwie, bo wtedy miała się skończyć, a ona cały czas trwa, moi drodzy, właśnie też swoją drogą chwyciłem za kolejnego miksa. Światło wyszło przeokropne, także wybaczcie mi, natomiast właśnie tutaj ogarniam kolejnego miksa. Chcecie go na kanale? Bo to będzie w ogóle miks, który zrobię w tydzień, więc jeżeli chcecie miksa zrobionego w tydzień, to piszcie mi koniecznie w komentarzach. Natomiast ja już sobie tutaj z nim działam, prawda, także myślę, że w tym tygodniu go zrobię. Tak, na firmie też mam ogromne zaległości niestety. Piszcie, czy chcecie tego miksa. Miks w tydzień? Czy to dobry pomysł na odcinek?
Oczywiście, że tak.
I choć faktycznie ja nie kupuję tych zestawów, tak jak mówiłem, nie wiadomo ile te zaległości mi się tworzą i w ogóle stwierdziłem, bo z kim nie rozmawiam, czy chociażby przecież z Olą, Afolką, z którą byłem w Lego Masters, czy no praktycznie z kim nie gadam. Lego faktycznie moim prywatnym zdaniem trochę przesadza, nie tylko wydają za dużo, ale i też moim zdaniem za dobre, no i ciężko jest to czasem po prostu nam ogarnąć. W związku z tym wyobraźcie sobie na przykład, że ja sobie w tym zasadę stworzyłem roku zasadę pod tytułem 23. Tak, możecie być teraz, pewnie już się domyślacie, w szoku, że chodzi mi o 23 zestawy w roku.
Mówię ci, Ala, on oszalał.
Taką sobie dałem liczbę i taką liczbę zestawów chciałbym w tym roku kupić. I nie tyczy się to tylko zestawów z tego roku, ale i zestawów ogólnie. I wiem, że będzie mi to ciężko dotrzymać, bo mamy początek kwietnia, a ja już mam ich chyba 12, czyli już właściwie połowę roku. Ale na przykład w kwietniu chcę tylko dwa zestawy właściwie poruszyć, więc to troszkę przyhamuję. No i być może w maju całkowicie zahamuję. A, no tak, bo pytacie, bo jest nowy miesiąc, jaka jest tematyka nowego miesiąca. No to w zeszłym miesiącu było w marcu jak w garcu, a w tym miesiącu będzie kwiecień, plecień, co przeplata, trochę zimy, trochę lata. I to nie Nakreśla tego, że teraz wszystkie będą miesiące według, prawda, przysłów, ale po prostu mi to pasuje. Czemu? No bo właśnie będę chciał tutaj nadrobić trochę tych właśnie zestawów zaległych, a tematyka tego miesiąca tyczy się tego, że trochę zimy, czyli troszkę zestawów starszych, jak i trochę lata, czyli trochę zestawów nowszych. Lato nam nadchodzi, nowe zestawy nam nadeszły z tego katalogu i nadchodzą cały czas też zresztą nowe, więc jakby taka tematyka będzie tego miesiąca. Natomiast wracając, no ja jestem zdania przede wszystkim, że trzeba mieć we wszystkim umiar. Wiecie, nie sztuką jest kupować codziennie zestaw za 500 zł, zbudować go, mieć go dosłownie 10-15 minut w rękach, wrzucić w kąt i o nim całkowicie zapomnieć. Znaczy, jest to trochę sztuką, bo oczywiście kosztuje to masę pieniędzy. Natomiast moim zdaniem jest to całkowicie bezsensowne. Ja uważam, że jeden zestaw na 2 tygodnie w zupełności mi wystarczy. Przy czym mówimy tu oczywiście o pełnym zestawie, bo moja zasada tyczy się zestawów powyżej 30 zł. Wszystko poniżej 30 zł, czyli i gazetki, i polibaszki nie jest liczone do tej statystyki. Po prostu, a to się też gdzieś pojawia. W związku z tym nie mam tego jednego zestawu na 2 tygodnie, a dodając moje gazetki, polibaszki, nie ma tygodnia właściwie, żebym czegoś nowego nie miał. I po prostu też te obowiązki typu dom, typu wszystko nakładają się na to, że ja nie mam czasu tego wszystkiego ogarnąć. Wasze prezenty urodzinowe dopiero powoli będę otwierał, wyobraźcie sobie. Zaraz też Wam pokażę, także spokojnie zostańcie, jakie te zaległości dokładnie mam i jakie to są zestawy, także sobie tu wszystko obejrzymy, nie będzie tak, ja to tylko przegaduję. Natomiast tak jak mówię, moim zdaniem jest to trochę bez sensu wydawanie pieniędzy po to, by kupić zestaw, by zbudować go i później stał na półce, a pod koniec roku byśmy ze swoich 156 zestawów nie potrafili wymienić 3/4, które kupiliśmy. Uważam, jest to bez sensu. I tak jak mówię, oczywiście jest trochę sztuką zarabiać tyle i wydawać tyle na klocki, ale uważam, że w takim wypadku naprawdę zawsze lepiej skupić się na zestawach naprawdę fajnych, naprawdę mega, naprawdę takich, z którymi czasu spędzimy, nie wiem, przemockujemy je, zrobimy sobie jakieś alternatywy, te figurki naprawdę zostaną w naszej głowie, czy będziemy się nimi bawić, niźli coś kupić i po prostu na półkę i zaraz o tym zapomnieć. I powiecie, no czyjeś pieniądze, niech sobie robi co chce. Oczywiście, ale nadal uważam, że można by podchodzić rozsądniej, kupić 10 zestawów mniej, a tą nadwyżkę na przykład, nie wiem, przeznaczyć na schronisko dla piesków, na pomoc dla kogoś innego, a nie na kolejny zestaw, który po prostu gdzieś nam przeleci szybko przez ręce i pójdzie na półkę i będzie jednym z 20 zestawów w danym miesiącu. Dlatego ja się ograniczyłem do 2 zestawów w miesiącu. Teoretycznie, bo tak jak mówię, już mam więcej troszkę. Natomiast będę chciał to przyhamować. Natomiast, tak jak mówię, są polibaszki, jest wszystko i to, wiecie, wszystko się składa do tego, że nie nudzę się i wbrew pozorom klocków mi nie brakuje, a i tak uważam, że 23 to też nie jest mało. No nie wspominając jeszcze o takich rzeczach, jak na przykład od Joczka tutaj taką piękną rzecz dostałem, no i tak, to też cały czas czeka na otwarcie, ale ja nie chcę tego tak właśnie po prostu, wiecie, otworzyć chwilę, mieć w rękach i rzucić na półkę, zapomnieć. Chcę to jakoś specjalnie uczcić, uhonorować, dlatego to czeka. Joczku, nie przejmuj się, otworzę to, ale odpowiedniego namaszczenia tutaj potrzebuje ta zabawka.
Zresztą tyczy się to nie tylko sfery właściwie klocków, bo właściwie we wszystkim, widzicie, tu za mną mam półkę, komiksy, gry i tak dalej. Nieprzeczytanych książek mam chyba ze 130, komiksów ze 100, gier mam autentycznie, nie jest to przesadzona liczba, ponad 1000
Ile?
na kupce wstydu po prostu. I tutaj jakby jeszcze większą sobie drastyczną wprowadziłem zasadę rygorystyczną. Może nie tyle, że nie kupuję 23. Tutaj mogę kupować ile chcę, wyobraźcie sobie, ile mi portfel pozwoli. A pozwoli niedużo raczej, ale ile pozwoli. No na przykład w tych pozostałych mediach wprowadziłem zasadę, że dopiero gdy przeczytam na przykład dwa komiksy, mogę kupić jeden nowy. Przejdę dwie gry, mogę kupić jedną nową. Oczywiście, że żeby zniwelować taką kupkę, powinienem w ogóle nic nie kupować, na przykład robić sobie zasadę, że w przyszłym roku nie kupuję nic, ale sami wiecie, no nie da się tak, Gwiezdne Wojny chociażby wychodzą, jeżeli chcę nadrobić kanon i tak dalej, no to muszę je po prostu kupować, natomiast zrobiłem sobie zasadę, przeczytasz dwa, przejdziesz dwa, możesz jedną nową kupić. Oczywiście, że w LEGO jakby to ma mniejszy sens, bo to też mogłoby, wiecie, inne tempo budowania i tak dalej, ale myślę, że moja zasada 23 sprawdza się bardzo dobrze, pozwala mi nie tylko mega niesamowicie przemyśleć, naprawdę, no wiecie, jak macie 23 zestawy rocznie, 2 na miesiąc, to naprawdę mocno przemyślicie każdy zakupiony zestaw i nie ma później czegoś takiego, że zastanawiacie się, po co ja w ogóle kupiłem ten zestaw, a dlaczego?
No właśnie. A dlaczego? Dlaczego?
Więc myślę, że ta zasada będzie fajna, jednocześnie troszkę tych pieniędzy więcej mi w portfelu zostaje, a właściwie nie zostaje, bo tak jak mówię, mogę je przetransportować na inne rzeczy. Więcej w jakieś podróże, nawet takie mikro, po prostu za miasto mam pieniędzy, więcej zacząłem wspierać schroniska i inne potrzebujące zwierzątka i po prostu jestem takim fajnym, wiecie,
Komciu jersem najlepszą wersją siebie.
połączeniem teraz, że mam i więcej pieniążków, które wydaję na inne fajne sfery i klocków mi nie brakuje i mam coraz mniej tego, no właśnie, mam powiedzieć, coraz mniej tego niewyróbstwa, ale ono cały czas jest, więc może omówmy zestawy, jakie tu na mnie cały czas czekają, kurczę. No troszkę ich, moi drodzy, jest, a rozpoczniemy sobie od jednorożca, który już jakiś czas leży, ale on cały czas czeka do recenzji, bo ja zrobię recenzję wspólną tutaj jednorożca z kreatora wraz z tym duplonem. Tak, video ode mnie czeka tu już z pół roku, chyba tutaj leży jak nie dłużej. Cały czas, gdy to hulało, wiecie, za śmieszne pieniądze kupiłem dwa, jeszcze jest jeden, ale już otwarłem pudełko, ale już mówię, dobra, nie będę go tu wyciągał. Także ten Neopirat też tutaj na mnie czeka. Prezent od Rafała, czyli to, chociaż tu się cały czas waham, czy sobie tego nie zostawić, bo wiecie, to jest duplo z 2001 zamizbowane, więc waham się, czy sobie tego faktycznie zostawić, też korci, korci niesamowicie. Tak, muszę nadrobić farmę, w związku z tym widzicie, no 23 mówię zestawy na ten rok, a to nie oznacza, że to są 23 zestawy z tego roku. Na przykład ten jest z zeszłego, a też go wliczam w tą stawkę. To się ogólnie tyczy 23 zestawów rocznie. No i biorąc pod uwagę, że jeszcze muszę do tego dokupić tę dużą farmę, no to wiecie, też mi to uszczupla trochę tegoroczne nowości, ale uważam, że farma jest tak rzadkim czymś, że warto to po prostu mieć. Ola też o tym wie, zresztą niedawno dostała ode mnie ten zestawik.
Wielorybek z dupelka, jeszcze też super zestawik, on się akurat tu nie liczy. W ogóle patrzcie, mam VIPy jeszcze z otwarcia w Łodzi Piracki, z tutaj Halloweenowy i jeszcze ten trzeci. Czwarty też mam, ale go nie znalazłem pod ten filmik, a piąty już wyszedł, także też się pojawia. Oczywiście gratisów nie liczę do tej swojej stawki, tak jak mówię, chociażby i polibaszków. Tu mam też taki polibaszek, który czeka, dostałem go całkiem niedawno, jak wiecie, też zresztą od Oli, ale że ona się dzisiaj często pojawia. Być może dlatego, że za tydzień we wtorek być może się zobaczymy. Duża szansa w Krakowie. Także Friends 306 33, taki zestawik, bardzo fajny polibarzek. No i jeszcze od Kasi, który też dostałem na urodziny. Świetny, po prostu same właściwie wartościowe elementy. Od Kasi również dostałem minifigurki i właściwie jeszcze, no właśnie, dwie muszę dokupić. Tak, minifigurki też się nie liczą. No bo jak to mówiłem, no nie mają 30 zł pojedyncza, a seria, no to wiecie, nie kupiłem serii, też teraz muszę dokupić. Mam tu w ogóle jeszcze astronautę nieotwartego, dwie od Kasi figurki, także też to na pewno. Jedno jeszcze małe widiko od Rafała mi tutaj wpadło. Tak, mam jeszcze dwa, jedno, które kupiłem sobie sam i drugie, które też dostałem od Oli w prezencie, także dwa Mariony tutaj czekają, a gdzieś na strychu leży mi jeszcze jakiś zapakowany chyba z drugiej serii, więc może to będzie fajna tematyka. Kwiecień, trochę lata i tak dalej, zima, żeby porównać sobie drugą serię do szóstej, kto wie. Mam tutaj kolejny, tak, to jest też prezent od Rafała, czyli szkolenie piesków mi tutaj czeka. Od Oli prezent na urodziny kanału, czyli ten papug, on chyba wleci najszybciej w tą sobotę, no zobaczymy. Mam również zestaw, który kupiłem sobie jeszcze w zeszłym roku na święta jakoś, bo uważam, że jest bardzo fajny. Mam już jednego kamperka, więc drugi też mi się tu przyda. No i jest jeszcze jeden, go nie będę obracał, moi drodzy, karton jest otwarty, ale jeszcze nie zacząłem go budować. Tak, kupiłem go już, on też już leży sporo, ale uważam, że potrzebuję tego zestawu. Nie jest to najbardziej fenomenalne lotnisko, jakie istnieje, ale uważam, że lotniska po prostu potrzebuję. Więc go kupiłem, więc taki zestaw też czeka. Więc jak widzicie, troszkę tych zestawów jest, a tak jak mówię, ja naprawdę nie kupuję przecież tych klocków, kurczę, dużo. Dlatego też nie wyobrażam sobie, mówiąc szczerze, kupować więcej tych klocków, bo ja mówię, już mam niewyrubę. Nie lubię kupować, żeby szybko budować, przeszło przez ręce i na półkę. Lubię się tym pobawić, lubię z tym poobcować, jak wiecie, często też pomocować coś z tego, coś porobić z figurkami, naprawdę tym zestawem się nacieszyć. I uważam, że tutaj 2 tygodnie są absolutnie odpowiednim okresem. Znaczy tak nawet trochę krótkim, o, ale powiedzmy to takie absolutne minimum okresowe, żeby właśnie tutaj zrobić to, co mówię, czyli tym zestawem po prostu się nacieszyć odpowiednio. Także tak to, moi drodzy, wygląda. Zgadujcie, czy uda mi się, czy się nie uda. Oczywiście, że pod koniec roku dopiero to zrobimy, że podsumuję to. Powiedzcie mi na przykład, że na Instagramie często pojawiają się posty i tam jest dużo więcej tych zestawów pokazuję, czy dużo, no pokazuję, nie wiem, po 6-7 miesięcznie na przykład, ale często jest tak, że faktycznie kupuję zestaw, biorę go w ręce i już na tym etapie mówię, No mówię, kurczę, nie jest zły, ale do tej 23 nie zasługuje, a mam ten luksus, że prowadzę swój sklep przystanklockow.pl i mogę go wtedy oczywiście na ten sklep przeznaczyć, tak? Czyli idzie mi albo na sklep na dalszą sprzedaż, albo po prostu często na części, więc bardzo często jest tak, że mówię, na postach pokazuję, że o, kupiłem sobie ten zestaw, a później po przemyśleniu jednak go faktycznie nie chcę. Czasem nawet tak się zdarza z zestawami już otwartymi, że wiecie, otworzę, zbuduję, mówię, no kurczę, nie do końca jednak to jest to i jednak go wtedy nie liczę. Także pod koniec roku będę dopiero w stanie podsumować, jak mi to wyszło, natomiast piszcie, jak to wygląda też u Was. Wiecie, każdy jest specyficzny, tak? To, że ja tak nie lubię, nie znaczy, że ktoś inny po prostu jest takim kolekcjonerem, że po prostu patrzenie na tej półce sprawia mu taką radość, że po prostu mu nie przeszkadza kupowanie tych kilku zestawów i go to po prostu cieszy. Czy też macie jeszcze mniej, uważacie, że jest ok, jak najbardziej spoko. Już nawet nie będę mówił, że początkowym projektem było w ogóle, że jeden zestaw miesięcznie kupuję niezależnie na cenę, ale nie bądźmy tak radykalni, to może w przyszłym roku ten projekt zrealizuję. Co myślicie, robić go czy nie? Dzięki, że byliście dzisiaj, dzięki, że wysłuchaliście znów mojego dziaderskiego gadania tutaj o tym, jak kiedyś było lepiej i w ogóle, że za moich czasów to było czasy, teraz to nie ma czasów, za moich czasów to było normalnie, bo nie było, w sensie było, ale no, nieważne, moi mili, dzięki, że byliście, piszcie mi, piszcie, czy uda się w 23 zawrzeć, czy nie. Dzięki, że byliście dzisiaj, widzimy się oczywiście wkrótce w kolejnych odcineczkach. Bye!